Siemanko, z tej strony Kamyk i tak jak obiecałem, moje materiały będą bardzo pozytywne i pokażę wam, jak dzisiaj trafiłem nową kartę specjalną z nowego, zarąbistego eventu. Zrobiliśmy też kartę Hero, ale słuchajcie, czasami nerwy mi puszczają, zwłaszcza na Twitchu i wy to możecie tam zobaczyć. Tutaj nie będę wam tego pokazywał, natomiast dzieją się rzeczy dziwne, na przykład ręka jak złamana, zobaczcie. Proszę bardzo, to jest EA FC 25 w całym wydaniu, proszę, breakdance. Woo, woo, woo. Coś cudownego, coś cudownego. Zgięło go trochę. Później go, nie. A może w ważnym meczu, kiedy jesteś po trzech porażkach, wychodzisz sam na sam Griezmannem i chcesz strzelić z fałsza? Proszę bardzo. Także jeżeli chodzi o porażki, możecie je oglądać na moim Twitchu, link macie gdzieś tutaj albo w opisie, a tutaj będę wam pokazywał te pozytywne momenty, kiedy wygrywam mecze lub trafiam coś dobrego w paczkach, tak jak o 19, kiedy wyszło coś dobrego, no i udało się nam trafić, robiąc kartę Hero, udało nam się trafić kartę eventową. Miłego oglądania. Nie robimy chyba żadnego SBC teraz, czekamy, żeby to skończyć jak najszybciej. W sensie plan jest taki, żeby skończyć do 19 ligę weekendową, może do 20, żeby na meczyk sobie pójść na spokojnie, obejrzeć, jak Polska rozwala w Portugalii Portugalczyków. Dobra, słuchajcie, tak wygląda nasz skład. Przypominam, Tchouaméni, Gusto, Udogie. Fajnie by było, jakby w końcu coś w tym składzie się zmieniło. Mamy Hamsika, który wchodzi, mamy Ole Gunnara, może Thurama dajmy zamiast Railo. I okej. Myślę, że to jest składzik, który można już cisnąć dalej. Może Rashforda też zdejmijmy i dajmy Araujo. O, i tak będzie wyglądała nasza rezerwa. Słuchajcie, jedziemy z pierwszym meczem. Jazda, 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 jazdunia! Madrid, a la Madrid! Jedziemy. Dojeżdżamy chłopów. Jorginho Rutter. Aj, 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 aj. Już było blisko. Vidicia ma, dobra. Ma Torresa i Vidicia. Widzę, że robienie ikon... Oj, oj, oj! Pierwsza bramka Antoine Griezmann! Jedziemy. Kiedy ostatni raz Tyson w ogóle walczył? Kiedy ostatni raz Tyson miał walkę przed tą teraz? Come on! Jazda, vamos, 1-0, ależ jedziemy. Alisson, Stam Cordoba, ulala. To bierzemy sobie takiego Cole'a Palmera, który zrobi tak. Brameczka raczej. A jak? Jak koleś jeszcze odszedł z muru, to...
Pyk! Nie z tej nogi, nie tak jak trzeba było, ale 2-0 Griezmann. Ogólnie miałem chcieć z fałsza po krótkim, nie? Nie oglądałem Magdalinet, ale słyszałem, że bardzo zacięty mecz. A jak Badosa z Igą teraz? Bo widziałem też wyrównany, na razie bez straty było... Bez straty podania. A ja przypominam wam, że partnerem kanału jest STS. No i jeżeli chodzi o tą bramkę Polaków. Co prawda udało się z Portugalią ją zdobyć, ale nie w takich okolicznościach, jakbyśmy chcieli. Pierwsza połowa świetna, druga wiemy jak jest, ale ze Szkocją mecz musimy wygrać. Magia naszego stadionu musi nam dać bramkę ze Szkocją. I też, jeżeli chcecie zgarnąć ten bonus 200 zł, to wystarczy, że obstawicie, że strzelimy bramkę ze Szkocją, a następnie wasz kupon wejdzie cały na zielono. Spełnicie wymagania takie między innymi jak wpłacenie 50 zł. Szczegóły tego macie na dole. No i oczywiście jesteście pełnoletni, bo to jest oferta tylko dla widzów pełnoletnich. Jeżeli klikniecie w link na dole, użyjecie kodu KAMYKSTS i spełnicie wszystkie warunki, wtedy macie szansę na dodatkowy cash. No i ja stawiam, że my z tą Szkocją nie dość, że wygramy, to jeszcze zdobędziemy bramkę. Trzeba za naszych trzymać kciuki. No, czasem ich się fajnie ogląda, czasem trochę gorzej, ale mam nadzieję, że tym razem dadzą radę. Bang! 3-0, Cold! A w ogóle tą dziewczynkę Palmera podobno da się zrobić nie Palmerem, tylko trzeba mieć poniżej 75 agility chyba, czy coś takiego. Czy robiłem ikonę tutaj? Nie, ogólnie nie robię tej ikony 88, bo same useless ikony są. Cyk, 4-1, Palmer! Nice! Nie ma zapisu z wczoraj. 4... O! Okej, przeciwnik zrobił mi przysługę. Zobaczcie, jak fajnie idzie. 2-0. Jaki uśmiech na twarzy, jaki zadowolony jestem, że dzisiaj gram. Pięknie. <laughs> Kobel. Rijkaard, Bastoni, Ramirez, Beckham, Alexia Putellas. Dobra, kolej zrobił Alexię Putellas. Win. Easy. To ja już dopisuję chyba trzeciego wina sobie, co? Jak kolej zrobił Alexię Putellas. Bang! Z fałszyka Griezmannem 1-0. Klap, klap. Nie, no Łukasz, ja wiem, że ta gra jest zła. Może UFL trochę przyciągnie paru ludzi do grania, sami będą mogli przetestować za darmo, zobaczymy. Ale... No nie, wiem, że tej gry się niestety dobrze, dobrze nie ogląda. No będę szukał gierki, którą będzie się dobrze oglądało. Na przykład Tinder był dobry wczoraj, według mnie. Dobra oglądalność. A, przesunąłem się. Dobra, jest brameczka Cold Palmer! Oh. Jakąś dziwną w ogóle twarz ma ten Cole Palmer.
Come on, Griezmann, o to chodzi. Trochę z opóźnieniem, ale wreszcie mamy 3-1. A, jest Griezmann, no to chodzi. No i cyk, a my 3-0. I o to chodzi. Olśniony beret on fire. Jak już 3-0 mamy, to już z górki. O, walkout chyba, co? Nie. Ja nie walkout. No ale co to za walkout, powiedzcie mi, 8-6. Czy to można się cieszyć z tego walkoutu? O, wow, wow! To była paczka 5,78 plus? Czy dobrze pamiętasz, że ja z Bowiem za młodu? Tak, graliśmy. Graliśmy. Fajnie, fajnie jest, że grałem za młodu z kimś, kto zdobył medal mistrzostw na olimpiadzie, w sensie, nie? No to zobaczmy. Mecz o czwartego wina albo czwartą porażkę. Oho, Ukrainę, Van der Sar, Darmian, Kunde, no dobra. Ale... Uuu, co zrobił Van der Sar? Czemu on nie użył rączek do obrony? Nie wiem, ale czy ja myślę, że to źle? Nie, to bardzo dobrze, ale rzeczywiście Van der Sar fatalnie się zachował. Uuu, 2-0, 2-0. Jedziemy dalej. Oj, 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 Antoine Griezmann. 3-0, ale dzisiaj siedzi. Na razie jest humor gituwa, bo siedzi, nie? Kurde, nie wiem. Porypałem już coś. Nie studiowałem geografii jak coś. 4-0. No, dziura, dziura niestety. Serio, naprawdę? O, myślałem, że był spalony swoją drogą. Ale okazało się, że nie. Więc fary, że Harry Kewell strzela. Kewell ma dobrą tą lewą nogę. Oj, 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 ładnie, ładnie, ładnie przeszedł. No i końcóweczka ciekawa. Z 4-0 mamy 5-4, ale postaram się nie oddać już piłki mu. Dobra, najważniejsze, że pokonane. I 4-0. Słuchajcie, idziemy po złoto, po medal. Robię go. Myślę, że mnie stać. Zaraz zobaczymy. Jak nie, to Mam trochę informów na sell i tak dalej. Dobra, tak. Donnarumma na sell, znaczy no ten Griezmann. Tego Bellinghama też mogę oddać, bo i tak nie będzie u mnie grał. No dobra, słuchajcie, robimy tego Baisleya. First on to Glory to jest konto, trzeba próbować, trzeba robić, więc robimy. Czy jest tu ktoś warty? No mówię, Bellinghama oddaję, ale Belly po prostu jest mi zbędny trochę. Więc oddajemy. Najwyżej będziemy ten, możliwe, że nie będziemy stać na niego do końca, patrząc na to, że są dwa składy 8-6 i tak dalej, ale też są tutaj paczki, więc może coś z paczek odda. No nie, akurat nie z tej. Dobra, druga paczka, duża złota paczka premium za to. Zobaczmy, czy z niej coś poleci. To by się przydał foder po prostu. Dobra, mamy dużą złotą paczkę. I trzy składy jeszcze. Dobra, kolejny skład o ocenie 86, przepalony, duża złota paczka premium i dwa składy nam zostaną. Wysoki overall poproszę. Lenormand. Dobra, kolejne. Sybycy. Zobaczmy, czy może ktoś tutaj się dorzuci do tego. Uuu, okej. <laughs> Pas karta eventowa przez czas robienia Baisleya. Dzień dobry. Może akurat go na prawą obronę damy. Będzie daleko nam wyrzucał z autu. Thierry Correa. Nie no, chyba go wrzucamy. Ty, idealnie nam pasuje. W sensie za... Kogo ja tam mam? Za Malo Gusto na prawą obronę? Jakie on ma staty? Strzelanie ma słabe. Dribbling, podania, obrona fizyczna. Jakie on ma? PO. Kurde, fałszywy boczny obrońca nie ma. No ale myślę, że będzie i tak lepszy od tego. Słuchajcie, w takim razie idealnie się wszystko ułożyło, bo odbieramy Baisleya na lewą obronę, a w międzyczasie trafiliśmy chłopa na prawą obronę. Zobaczmy, jak on wychodzi. Tak prezentuje się ta karta. LP, USA, Premier League. No to zobaczymy, jak to będzie śmigało. Zobaczymy, jak to będzie śmigało. Udogie schodzi, wchodzi Baisley. No zobaczymy. No, wygląda solidnie, słuchajcie, Gang Gullita, wszystko powyżej 80. No co tu może pójść nie tak? Mam nadzieję, że będzie bestią. Plus mówię, mamy nowego prawego obrońcę, więc boki obrony nam się zmieniły na trzy ostatnie mecze. Trzy ostatnie mecze w lidze weekendowej zmieniły nam się boki obrony. To też jest spoko. Malo Gusto, dziękujemy. Malo Gusto rozegrał u nas, uwaga, 166 spotkań na prawej obronie. Przypomnę, że my tu gramy tylko ligę weekendową praktycznie. Więc Malo Gusto na razie się żegnam. Na jego miejsce wskakuje Thierry Correa. Na razie na jednym zgraniu i chyba będzie na jednym zgraniu. I z lewej strony Udogie znika, ale za Udogiego wlatuje Baisley. Proszę bardzo. 24 zgrania, trochę mało, Donnarummie brakuje. Trochę mało tego zgrania, zwłaszcza Donnarumma bez, no ale dobra. Zobaczymy, jak oni będą się spisywać z La Ligi. A jakbyśmy dali trenera z La Ligi?
To by nam dało w sumie. No i git, 27 zgrania, bo Donnarumma zgarnął i ten. Czy ten Elo będzie lepszy niż Mendy? Nie wiem. Będziemy testować, słuchajcie. Testujemy go w takim razie na tej lewej obronie. Tak zmienił się nasz skład i teraz wygląda co najmniej dobrze. Jest to prawe skrzydło tylko, nie? Dobrze, no w takim razie finały. Może nagrody oddadzą. Zobaczmy. Pozytywny, uśmiechnięty jestem. Zobaczmy. Zobaczmy nagrody. 10 wymiennych. Zobaczmy. Okej, fajnie. Walkout nawet dwóch. O proszę, 4 walkout, 3 walkouty. Wow. I dwie karty 86. Proszę, to pierwszy. Nasz cudowny środkowy obrońca jakiś, tak. Z Brazylii, to pewnie Gabriel. A nie, to Bremer. I na końcu zobaczmy. O! No i niech ten piękny obraz tego tunelu, który nie chce nas wpuścić już do tej gry, niech nas nie wpuszcza nigdy. A ja na koniec tego materiału przypominam, że link do STS jest na dole, kod KAMYKSTS jest specjalny dla Was, dla widzów pełnoletnich.